Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Dzisiaj zrobimy sobie taki film stylizacyjny. Pomyślałam sobie, że tak często, wiecie, pokazuję Wam, że moje ulubione zakupy, moje perełki, moje to, moje tamto i tak dalej, rzeczy, które lubię, ale że rzadko pokazuję Wam, jak te rzeczy noszę, tudzież jakbym je wystylizowała. No i stwierdziłam, że dzisiaj zrobię właśnie taki film, gdzie użyję rzeczy, które były w moich ulubieńcach poprzedniego roku. Także jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam do jakiejkolwiek interakcji z kanałem, ponieważ pomagacie mi tym samym dotrzeć do nowych osób. No i jeżeli mnie oglądacie, a nie subskrybujecie, to zachęcam serdecznie do subskrypcji kanału. Jako bazę wybrałam sobie 5 rzeczy z moich ulubieńców. Miałam ich 16, więc wiecie, to i tak całkiem sporo, z których będę chciała stworzyć stylizacje takie bardziej na jesień i zimę, ponieważ tam część tych ulubieńców jest takich, wiecie, bardziej letnich, to nie będę ich używać. No i stwierdziłam, że nie będę, wiecie, starać się pokazywać Wam stylizacji, które już nosiłam, tylko chcę pobawić się trochę swoją szafą. Jeżeli byście chciały, żebym gdzieś tam spróbowała zrobić też stylizację z takich rzeczy, które gdzieś tam nie do końca były udanymi zakupami. W tym filmie, gdzie pokazywałam najlepsze zakupy roku, pokazywałam też właśnie 3 buble, jedne kolczyki, niestety, ale nie będę mogła ich użyć, bo nie jestem w stanie ich włożyć do ucha. No, ale tam pojawił się kołnierzyk z Gani, jedna z Was skomentowała, że właśnie też ma problem i tak dalej i że może bym spróbowała coś pokombinować, więc może zrobiłabym taki film z takimi, wiecie, rzeczami, które gdzieś tam mam, a które sprawiają mi problem w szafie, żeby je wystylizować. Dajcie mi znać, czy by Was to interesowało. A tymczasem, już nie przedłużając, przechodzimy do innego kadru i pokazuję Wam tę stylizację. Pierwsza stylizacja wygląda w ten sposób. Poszłam tak trochę, powiedziałabym, troszkę w lata 90., coś w tym stylu. Przede wszystkim jako bazę, jakby od czego zaczęłam, to jest ten t-shirt. Ten t-shirt trafił do moich ulubieńców. No właśnie, uwielbiam go nosić. No i mam wrażenie, że kupienie tego t-shirtu dodało bardzo wiele mojej szafie, bo tak jak już wspominałam chyba w którymś z tych filmów zakupowych, ja tak naprawdę przez wiele, wiele lat nosiłam tylko i wyłącznie gładkie t-shirty, kolorowe, owszem, ale gładkie. Natomiast kupiłam ten t-shirt i kupiłam jeszcze jeden z Anine Bing, który też myślę, że tutaj by pasował, aczkolwiek podoba mi się ten kontrast białego z resztą takich ciemniejszych kolorów. Jakby te dwa t-shirty wniosły do mojej szafy naprawdę dużo. Zaczęłam, słuchajcie, w końcu nosić tą spódnicę. Ona jest z H&M-u, kupiłam ją Jesienią. I miałam ją na sobie po raz pierwszy w bardzo podobnej stylizacji, natomiast t-shirt był troszeczkę inny. Tamten t-shirt jest dość wyjątkowy, jeżeli chodzi o kształt jego, natomiast ten t-shirt, mimo że jest taki normalny, jeżeli chodzi o jakby swój kształt, to wnosi coś tą grafiką. Do tego dodałam kolejnego ulubieńca, czyli torbę z Rag & Bone. Tak jak mówiłam, jeszcze nie miałam okazji za dużo jej nosić, natomiast stwierdziłam, że tutaj w tej stylizacji będzie super wyglądać. No i prosta rzecz, jeżeli chodzi o buty, czyli takie klasyczne, słuchajcie, czarne kozaki, które mam w swojej szafie chyba z 10 lat. No i tak, jeżeli chodzi o jakby tą stylizację, no bo jest zima, ta spódnica jest ciepła, no ale czasem sam t-shirt nie wystarczy. Jak miałam tamtą stylizację z takim gładkim białym t-shirtem, to założyłam do niej po prostu, jak było mi zimno, szary sweter, bo słuchajcie, przymierzyłam wszystkie kardigany, które miałam w szafie. Nie chciałam nic innego zakładać, bo nie chciałam tamtego t-shirtu, wiecie, przykrywać. No i stwierdziłam, że w sumie z szarym kardiganem to nieźle wygląda, zaraz Wam pokażę. Jest to taka troszeczkę wariacja na temat takiego monochromatycznego jakby stroju, co całkiem mi się podoba i przyznam, że do tej pory zazwyczaj tego nie robiłam, natomiast coraz bardziej myślę na ten temat, jak robię stylizację, że w sumie to jest fajne, że to fajnie wygląda i tak dalej, i tak dalej. Więc kto wie, czy w tym roku nie będę więcej takich bardziej, powiedzmy, monochromatycznych stylizacji nosić. Oczywiście ta jest przełamana tym t-shirtem, który jest dość kontrastowy i ma też, wiecie, burgundowy element, który burgund i szary też jest taki troszeczkę trendowy, no i też powiem szczerze, że to połączenie bardzo dobrze wygląda. No i bardzo dobrze się w tym czuję. To jest taka moja, powiedziałabym, <laughs> zwykła, codzienna stylizacja na zimę. I bazą do niej jest brązowy t-shirt, który znalazł się właśnie w moich ulubieńcach roku. T-shirt pochodzi z marki Reserved. Bardzo, bardzo, słuchajcie, go lubię ze względu na kolor, ze względu na długość, ogólnie kształt, na to, jak się trzyma i tak dalej. Jest po prostu absolutnie rewelacyjny. No i to, co lubię nosić z nim, to jest, słuchajcie, ten różowy kardigan. Podoba mi się to połączenie właśnie brązu z różowym. Na początku powiem, że nosiłam go parę razy to połączenie z innymi dołami i tak dalej. Na początku się zastanawiałam, czy to na pewno dobrze wygląda, czy dobrze się w tym czuję, ale potem stwierdziłam, że tak, że w sumie jest to całkiem spoko połączenie.
Do tego, słuchajcie, po prostu dżinsy, tylko takie troszeczkę luźniejsze. Dla lekkiego kontrastu buty, jedne z moich butów zimowych. Jak zobaczycie w tym filmie, te mam bardzo podobne, jeżeli chodzi o jakby rodzaj buta, buty zimowe. Takie nosi mi się tutaj najwygodniej. Kozaki, noszenie kozaków tutaj zimą, słuchajcie, mija się z celem, zwłaszcza że niestety, ale jak tylko, wiecie, jest zapowiedź, że będzie śnieg padał albo że może być lód, to po prostu sypią jakąś taką solą, która tak żre buty, że szkoda mi po prostu moich kozaków i praktycznie ich nie noszę. Nieważne, dygresja. W każdym razie te buty są takie lekko kontrastowe, no bo są zielone, ale w takim stonowanym, takim dość pastelowym kolorze. Tutaj już stwierdziłam, że z torebką nie będę kombinować, sięgnęłam po prostu po torebkę Chylak, która powiem Wam, że miała swoją przerwę. Kiedyś nosiłam ją non-stop i potem, nie wiem, chyba z dobre pół roku praktycznie po nią nie sięgałam i teraz znowu do niej wróciłam i noszę ją dość regularnie. No i tutaj też dla kontrastu biżuteria taka dość widoczna, srebrna, żeby tutaj coś się działo. Wspominałam w filmie o właśnie zakupach roku, że ta marynarka czeka sobie na wiosnę, no bo nie mam jak jej nosić zimą. Więc ta stylizacja jest taką stylizacją, wiecie, że jakbym znalazła sposób na to, żeby nosić tą marynarkę zimą, to tak chciałabym się ubrać, dlatego że nie mam obecnie po prostu ani kurtki, ani płaszcza na tyle obszernego, żeby po prostu móc tą marynarkę pod spód założyć, bo ona jest bardzo, bardzo gruba. Tym niemniej stworzyłam właśnie stylizację taką, którą chętnie bym założyła zimą. Zignorujcie, słuchajcie, te pomięte spodnie. Próbowałam je parownicą wyprasować trochę i nic to nie dało. Ogólnie poszukuję białych jeansów, bo te kupiłam je z Zary z drugiej ręki parę lat temu i po prostu są już w strasznym stanie, są beznadziejne. W każdym razie założyłam tą marynarkę, pod spód założyłam kardigan kaszmirowy, brązowy. Wszystko staram się właśnie, poza tym kontrastem, jeżeli chodzi o spodnie, utrzymać w brązach i w takich kolorach, które są podobne do siebie. No i tutaj jakby wiecie, ta marynarka plus ten kardigan to jest trochę takie odniesienie do tego stylu preppy, który gdzieś tam w tym sezonie jest w trendach. Do tego torebka See by Chloe, raczej bym ją założyła w ten sposób, ale chciałam na początek pokazać Wam jakby stylizację bez tutaj zaburzania czegokolwiek torebką. No i właśnie, białe dżinsy zimą, to było moje odkrycie ileś lat temu, to jest fantastyczna sprawa. To nie jest nic odkrywczego oczywiście, ale chodzi mi o to, że Zawsze się fajnie czuję, jeżeli założę właśnie białe dżinsy zamiast normalnych dżinsów. No i zimą one są takie, że fajnie moim zdaniem to wygląda. Oczywiście problemem jest, wiecie, jeżeli jest błoto na ulicy i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to zbyt praktyczne, ale czasem może jest, wiecie, sucho i tak dalej i można takie białe dżinsy założyć. Polecam Wam serdecznie. No i do tego, słuchajcie, moje takie typowe zimowe buty, takie ala górskie trochę, uwielbiam je. Też właśnie w brązach, więc też się fajnie tutaj komponują z całą resztą. To jest, słuchajcie, taki strój, który założyłabym, jeżeli byłoby na tyle ciepło, żeby nie musieć nosić butów zimowych. Co tutaj się zdarza, bo tutaj temperatury potrafią fluktuować, wiecie, od dni, kiedy jest bardzo, bardzo zimno, do parę dni później może być, wiecie, plus 10 stopni i to jest normalne zimą. Trochę niestety, bo powiem szczerze, że powoduje to, że ubieranie się jest dość trudne i znoszenie tych takich, wiecie, zmieniających się temperatur jest też ciężkie. Za bazę i jakby rzecz, którą wybrałam z tych moich ulubionych zakupów, posłużą mi buty marki Toga Pula, Pulia, nie wiem dokładnie jak to się czyta. Stwierdziłam, że zrobię coś takiego prostego, ale z drugiej strony pobawię się trochę akcentami kolorystycznymi. No i tak założyłam kolorowe skarpetki. Te buty po prostu aż proszą się o to, żeby miały coś kontrastowego. No i słuchajcie, mam trochę kolorowych skarpetek. Był taki moment, że nosiłam tylko czarne skarpetki, ale od paru lat gdzieś tam kolorowe skarpetki zawitały do mojego życia. No i sobie przypomniałam, że przecież mam sweter, który jest praktycznie w tym samym odcieniu i że to fajnie taką metodą kanapki może wyglądać, więc założyłam ten sweter. Sweter jest vintage, który kupiłam parę lat temu. Do tego spodnie typu barrel leg z Everlane. No i jeżeli chodzi o torebkę, to stwierdziłam, że nie chciałam już tutaj dodawać jeszcze czerni. Chciałam zostawić tą czerń tylko w butach i chciałam dodać coś, co jest ciemne, ale właśnie nie tak kontrastowe, więc sięgnęłam po tą torebkę. I jeszcze tutaj jakby dodatkową rzeczą jest to, że ta torebka ma okucia, które są złote. Te buty mają takie wyraźne, srebrne okucia. Mieszanie metali to jest coś, o czym teraz wszyscy mówią, jeżeli chodzi o trendy, więc też stwierdziłam, że w sumie to będzie też całkiem nieźle wyglądać. Wracamy, słuchajcie, do Canadian Tuxedo, czyli do jeansu od stóp do głów. Pamiętam, że nie wiem, czy to był film o trendach, czy który to był film, jak taką stylizację stworzyłam i wtedy się zastanawiałam, czy na pewno wyszłabym tak i tak dalej. Pamiętam, że wyszłam w niej, ale bardziej to miało być ala taki, wiecie, Coś w stylu kostiumu na Halloween, bo miałam tutaj bandanę i czapeczkę i tak dalej. Natomiast, wiecie, nie wiedziałam, czy przełamię się, żeby wyjść w tym jako w stroju. Natomiast wydaje mi się, że już nosiłam tą koszulę właśnie w ten sposób, bardziej jesienią. Przyznam, że ta koszula trochę powędrowała, wiecie, na tą chwilę do rzeczy letnich i wrócę do niej na wiosnę, ale stwierdziłam, że w sumie ona była w moich ulubieńcach i że teraz też mogłabym ją spokojnie tak wystylizować. No i tak, mam oczywiście koszulę z All Saints, która jest tutaj bazą, od której zaczęłam, którą kupiłam z second handu i była jednym z moich ulubieńców z zeszłego roku, jeżeli chodzi o zakupy. Do tego pod spód założyłam, słuchajcie, golf w takim burgundowym kolorze. To, na czym mi zależało tutaj, to, żeby ten golf był, wiecie, tak dość wysoko. Ja tą koszulę sobie też trochę rozpięłam. No i wyciągnęłam po prostu te rękawy, żeby też był jakiś taki element tutaj wystający z tego. To jest taka rzecz, której, wiecie, poza zimą bym nie zrobiła, ale zimą wydaje mi się, że to fajnie wygląda. No i tutaj troszeczkę kolorystycznie dopasowałam torebkę, słuchajcie, z Pinko. Ostatnio ją odgrzebałam i zaczęłam ją znowu nosić, bo był taki moment, że przestałam ją nosić, no ale przez wiele, wiele lat nosiłam ją po prostu w kółko. No i dżinsy, które są kolorystycznie bardzo, bardzo podobne, aczkolwiek to jest zupełnie inna marka, bo dżinsy pochodzą z Madewell, kupiłam je w second handzie, zupełnie, wiecie, w innym czasie i tak dalej, ale ładnie się łączą ze sobą. No i buty zimowe, po prostu tutaj nie będę, wiecie, kombinować, ale wiem, po prostu te buty bym założyła, jakbym miała teraz wyjść z domu.
To wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. No i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!